O, no rób tak dalej. Będą tu dopiero za dwanaście sekund. Co to? O nie. To niemożliwe, żeby to byli oni. Możliwe.
O! Stasiu! Wygląda zupełnie jak na zdjęciu. O! Hmm.
Nie podoba mi się
Co ci się w nim nie podoba?
cena.
Stój, stój, zaczekaj.
<clears throat> Przepraszam, mam nadzieję, że to nie państwo bogaccy.
Ale tak, to, to my. Dzień dobry.
Dzień dobry, to wy.
Tak, tak, to my. Miło mi pana poznać. Helena Bogacka.
Cezary Cwał-Wiśniewski.
Stanisław Galop Bogacki.
No to może w takim razie wejdziemy do środka.
O nie! Nie, nie, o nie! Stasiu! Stasiu! Stasiu, zobacz! O! No, do widzenia! Do widzenia. Do widzenia, cześć! Do widzenia.
No i co powiesz? Wygląda na to, że mamy lokatorów.
O! No uśmiechnij się, Stasiu. Przecież powiedziałeś, że ci się ten dom podoba.
Ale to było wtedy, kiedy myślałem, że już go sprzedali. Nie stać nas na mieszkanie w takim domu.
No co ty mówisz? Oczywiście, że nas stać. Oczywiście pod warunkiem, że znajdziesz sobie jakąś stałą pracę.